Cześć, z tej strony Paweł Paczul, witam Was na znane typy kropka p l. Dzisiejszy mecz, jaki możecie obstawiać, to Cracovia Pogoń Szczecin. Wydaje się, że, że obie te drużyny to najwięksi przegrani zespołowi tego sezonu, bo Cracovia w pewnym momencie tych rozgrywek była krok za Legią po dwudziestej drugiej kolejce i zastanawialiśmy się, czy ekipa Michała Probierza nie zrobi kroku do przodu i tym razem nie tyle, że powalczy o puchary, ale też powalczy o e, Mistrzostwo Polski. Z kolei Pogoń również grała świetnie w wielu momentach tego sezonu, chociażby wygrała dwa razy z Legią, co mówi samo za siebie. No a też e, jest na dole tej grupy mistrzowskiej razem z Cracovią i wydaje się, że dla obu tych drużyn sezon ligowy jest już skończony, że teraz już czas bardziej na eksperymenty niż na punktowanie. Oczywiście można jeszcze, zawsze warto punktować, można jeszcze wierzyć, że coś się wydarzy, ale nie chce mi się w to specjalnie wierzyć. Tyle dobrego, że Cracovia ma jeszcze Puchar Polski, przez który może dostać się do europejskich pucharów, czy tam do przedpokoju europejskich pucharów. I wydaje mi się, jeśli miałbym obstawiać, że to jest taki mecz drużyn zranionych, by nie powiedzieć martwych ligowo. No niestety tak to wygląda. Nie nastawiałbym się na wielkie widowisko. Remis, czy bezbramkowy, czy bramkowy. Patrząc po ostatnie wyczyny grupy mistrzowskiej, bezbramkowy remis, bezpiecznie X, ale jak ktoś ma ochotę, to ryzyko to ryzyko. Zapraszam Was do subskrybowania, do lajkowania, do odwiedzania znane typy kropka p l i do dobrej zabawy, bo typowanie meczów to też fajna rozrywka. Pozdrawiam Was, cześć.